Dzień dobry, witam Państwa w Adam, firma Ford Germaz Zielona Góra. Zapraszam do zaprezentowania, pokazania samochodu Ford Ranger półtorej kabiny. Co to jest, proszę Państwa, samochód? Jest zupełnie inny, o którym Państwo może na pierwszy rzut oka nie widzieli lub nie słyszeli. Jesteście Państwo przyzwyczajeni do podwójnej kabiny lub pojedynczej. A tu mamy dla Państwa rozwiązanie uniwersalne, czyli większa przestrzeń ładunkowa z możliwością zapakowania czegoś więcej niż Państwo oczekujecie, a jednocześnie przewiezienia większej ilości osób. Zastanawiam się Państwo, jak tam wejść. Oczywiście nie tędy przesmykujemy się, tylko otwieramy, proszę Państwa, ukryte dodatkowe drzwi. I tutaj mamy możliwość przewiezienia na przykład pracownika, który musi wykonać jakieś, mówię, dodatkowe prace ogrodowe lub też w innej formie do Państwa indywidualnego wykorzystania. Zamykamy. Klasyczna sylwetka. I oczywiście zapraszamy. Resztę informacji otrzymacie Państwo na stronie internetowej.